Witamy w magazynie Futbolowej Ligi Szóstek FLS Weekend. Witamy z Ligi C1. Tak jak zapowiadaliśmy, przed nami podsumowanie pierwszej części sezonu, a więc pierwszych 7 tygodni rozgrywek jesień 2014. Zanim do tego dojdzie, przeanalizujemy bieżące informacje. Tak więc Wojtek, jakie wyniki zaskoczyły Cię w minionym tygodniu?
Jeśli chodzi o zaskoczenia, no to myślę, że małym zaskoczeniem może być zwycięstwo F3 Butchers nad Witorią. Natomiast też trzeba powiedzieć, że Witoria nie jest w najwyższej formie, a Butchersi to jest zespół, który zespołami z dołu tabeli może sobie radzić spokojnie. No i tutaj co prawda dał sobie wydrzeć początkowe trzybramkowe prowadzenie, no ale ostatecznie wygrał różnicą jednej bramki. No oprócz tego zaskoczeń nie było. Aktywizacja odniosła, no to może jest niespodzianka z AP Sportivo, także AP Sportivo było ostatnio w niezłej formie, aktywizacja z drugiej strony też nie przegrywała, prawda? Od meczu z Oświecenia ten zespół nie przegrywał. Teraz w końcu zwycięstwo, w dobrej formie ten zespół się znajduje. Wygrywa pewnie Oświecenia 18-0, nie rezygnuje jak z konkursu, tak, ze zwycięstwa na najlepszą ofensywę FLS-a. Zwycięstwa też Geo, choć Geo Zenit B, choć wcale nie wysoko z PGD grupą, bo tylko trzema bramkami. No i zwyciężył też Płaszów. Po raz pierwszy zwyciężyła Broda Collective, no i KPPN szczęśliwie, bo walkowerem przez występ zawieszonego za kartki Valposiano gracza wygrał właśnie z Valposiano, mimo że na boisku lepsi byli gracze w niebieskich koszulkach.
Kogo pochwalimy za tą pierwszą część sezonu?
Na plus, mimo porażki z aktywizacją wyróżniłbym AP Sportivo, bo jednak zespół ten utrzymuje się w czołówce, ścisłej czołówce i no, wygrywa częściej niż przegrywa. No i PGD, które w porównaniu do poprzedniego sezonu już ma prawie taki sam dorobek, a przecież mamy dopiero połowę sezonu. Na razie bilans 3-1-3, a więc całkiem, całkiem niezły w porównaniu do poprzednich rozgrywek to naprawdę jest poprawa.
A wiemy, że też, że grają bez Sebastiana Woźniaka. Nie zawsze był bramkarz, dopiero teraz Marcin Pstruś wrócił do bramki. Te początkowe mecze grali.
No już tam też Patryk Korba, no to on ostatnio niby w polu, ale to raczej też jest często na bramce stał.
No widać, że PGD fajnie się wiedzie.
No i mają też za sobą mecze już właśnie z Geozenitem B i z Oświecenia, więc teraz już tylko mogą chyba iść w górę tabeli.
No i na minus.
No na minus tutaj cała koalicja zespołów, bo dużo zespołów ma tylko jedno zwycięstwo na koncie. Valposiano, UPM Kymene, Broda Collective, te zespoły notują spory regres na razie w porównaniu do poprzedniego sezonu. No i Witoria Kraków, która spadła z wyższej ligi też w dole tabeli. No i wśród rozczarowań wymieniłbym jednak KPPN, choć w tabeli to nie wygląda jeszcze tak źle. 4 zwycięstwa, 4 porażki, no ale jednak gdyby no właśnie walczyli o trzecie miejsce, teraz no to trzecie miejsce szans nie mają, a gdyby nie walkover, no to ten dorobek punktowy byłby naprawdę skromny, bo tylko 9-punktowy, więc po KPP nie spodziewaliśmy się raczej czegoś więcej.
Natomiast oni walczyli o trzecie miejsce pod koniec minionego sezonu. Tak, a to trzecie miejsce wydaje się, że będzie zarezerwowane dla Płaszowa, który też trzeba pochwalić i też w swoich typach uaktualniając typy z początku sezonu wymieniłeś właśnie Płaszów na trzecim miejscu.
Tak się wydaje. Tak, natomiast no, Płaszów to był jeden z kandydatów od początku sezonu do zajęcia trzeciego miejsca, więc to powiedzmy, że on...
To taka drużyna, która bankowo przegra z pierwszą i drugą drużyną, natomiast wygra z wszystkimi poniżej.
Tak, no oni spełniają oczekiwania, co prawda raz się potknęli, natomiast przed nimi jeszcze mecze z Oświecenia i z Geozenitem B.
Natomiast to był chyba bodajże remis, z tego co pamiętam, więc oni pozostają cały czas bez porażki.
Tak, remis. Bez porażki, więc ja ich typuję, że spokojnie to trzecie miejsce zajmą. Na pierwszym miejscu pozostaje Oświecenia i Geozenit B na drugim. Natomiast tutaj będzie mecz jeszcze bezpośredni, on będzie decydował. Tak naprawdę ciężko powiedzieć, kto ma większe szanse. Wiemy, że można powiedzieć, że to jest stare przeciwko nowemu, bo w Geozenicie B zawodnicy, którzy już dali się poznać tak, z FLS-owi, no i teraz nowi, czyli Oświecenia, dla których to dopiero drugi sezon, tak, więc idą jak burza, więc ciężko powiedzieć, kto tak naprawdę się okaże lepszy.
Tacy starzy wyjadacze, można powiedzieć. Tak, i idą jak burza.
Ja jednak stawiałbym mimo wszystko na Oświecenia, jak będzie, zobaczymy. Tych meczów w czołówce jest sporo. Zobaczmy sobie jakie, między innymi AP Sportivo Oświecenia. Jeśli AP chce włączyć się w walkę o trzecie miejsce, o podium, no to musi wygrywać i z AP, i z Oświecenia, i z Geozenitem B.
O, tylko tu już raz zapowiadaliśmy szlagier w wykonaniu AP Sportivo, więc tutaj zobaczymy, jak to będzie.
Tak, natomiast przede wszystkim hit Oświecenia Geozenit B, no ale też Płaszów ma zarówno Oświecenia, jak i Geozenit B, więc jeśli ciągle Płaszów ma szansę na coś więcej, ale musi zdobyć punkty.
Tak, a nie, generalnie z doświadczenia można powiedzieć, że zawsze zdarzają się jakieś niespodzianki w tych wynikach. Do tej pory ani Oświecenia, ani Geozenit nie odniosły porażki, więc całkiem możliwe, że gdzieś właśnie się potkną w nieoczekiwanym momencie.
Kiedyś seria musi się skończyć, zobaczymy, czy Płaszów będzie w stanie tym drużynom urwać punkty. Natomiast myślę, że kluczem dla Płaszowa jest to, żeby punktować z innymi zespołami, wtedy będą pewni trzeciego miejsca. No a jeśli uda się uszczknąć jakieś punkty na tych faworytach, no to może coś więcej będzie.
Zobaczmy w takim razie na szóstkę minionego tygodnia w Lidze C1. To wszystko w tym programie. Do zobaczenia za tydzień.